No, jak mówiłem, witam Was w kolejnym odcinku z gry Miasma Chronicles. Z tej strony Wilczek, jeżeli możecie, zostawcie na, wstęp, na wstępie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło ją zobaczyć. Również będzie mi bardzo miło zobaczyć od Was subskrypcję na kanale. Oczywiście, jeżeli ta gra bądź inne, które nagrałem, nagrywam bądź będę nagrywam, Was zainteresują. Teraz nie przedłużając, spróbujemy się z Wami zabawić w inny sposób. Posłannika, szaman, kwaśne spluwy. Mm. Ukryj. Ukryj. To chyba mogę wysadzić. Tak gdzieś mam wrażenie. O, już. Wejść na górę. Najpierw zeskoczyć na niego. I ukryj. <clears throat> Dobra. Zrób zasadzkę. Butli żadnej nie mam. No niestety. Ale przydałaby się. To bardzo. Eee, który może trafić do trzech celów. To, że trafi, to jest jedno. Ja bym bardziej wolał, żeby to ich sparaliżowało. Mogę wejść, zmienić to? Nie mogę. Mm. Tak, mogę tutaj to zrobić. Mogę też ewentualnie pizgnąć to mniej więcej na środek. Mm. Mm. Dobra, spróbujmy. Te wszystkich zaalarmuję. Szkoda. Że skoro jest nasza tura, to alarmuję wszystkich tak czy siak, mimo wszystko. To użyj w takim razie
Shocking!
Sofii. Hmm, ładnie poszło. Spodziewałem się, że to pójdzie w taki sposób. Weź ognie. Dobra.
One down.
To przeładuj. No to. Miałeś przeładować.
Hold on!
Wiesz co? Hmm, nie masz tego, co bym chciał od ciebie. To w takim razie weź... Rzuć baterię w nią. Nie, w niego rzuć.
Here comes the lightning. Perfect timing.
Yy... I pomiń turę.
Diggs digging in.
Więcej tu nic nie zrobisz. Może uda się z tej pozycji coś zdziałać. Nie. Ech, lecę do tych dziadostw. A to ta. Gdybyś jeszcze miała lepszą, może łatwiej było ci go załatwić. Mieć większą pewność, że zastrzelisz go.
I'm not good at making friends.
I can watch that all day.
You brainless bitch!
Przesuń się po prostu tutaj.
Fight like you got a pair!
Nie masz nic. Mógłbyś trafić, no to weź trójeczkę przeładuj.
I'm out, reloading.
I piąteczka w tą stronę.
Watching and waiting.
A ty za to pomiń turę.
Better find right here.
Dobra. Ten zdechnie. Na pewno. Kogo by tu strzelić? Najpierw zmieńmy. Kurde, jak to wejdzie, to cały ruch zmarnuje. Tu będzie jeden ruch, dobra. Wejdź tak i spróbuj w któregoś strzelić. Nie, to nie. To się ukryj po prostu. Ty za to możesz... Tylko pytanie, czy tam byś dostrzelił. To mógłbym postawić tutaj. Tu, obok niego. A tyle sprawdźmy najpierw, czy ty dają w ogóle byś dostrzelił. Nie ty, tylko ty. Zmieńmy spluwę. Dostrzeliłbyś. O dziwo. Dałbyś radę dostrzelić. Może tak zrobimy. Szaman jest poza zasięgiem, to jest jedyny minus.
No w sumie. Weź w takim razie przeładuj.
Hold on a sec.
Nie, to bliżej te działa. Niestety. Ty dokąd masz zasięg? Nie trafiłbyś mnie. Szkoda. A zasięg skoku? Nie, to nie jest skok, tylko bar. Mógłbym się spróbować szamana pozbyć. Hmm. Na razie nie. Weź rozpieprz w takim razie tego badziewia.
Got your answer now, huh? You show 'em.
Możesz jeszcze raz strzelić w takim razie w tego. I chuj.
Come on, brother, hit the bastard.
<clears throat> Stań może tutaj. Czemu to nie jest jako pełna? Tak. W takim razie stań tutaj. Dobra, szaman przylazł.
Sorry, now forget it happened. I'm sick of this.
Dobra. Pytanie, kogo rozpieprzyć? Tego chujka? Czy tego? Najpierw to ja wezmę ciebie. Tomeczka.
Let's build this up.
Masz ten... Masz przejebane, chłopie. Tyle ci powiem. Jeszcze przerż... przerżniemy ci... A, nie przerżnę ci, szkoda. Kuźwa, nie trafię w niego, szkoda. Szaman też. Beczkę to zostawiłbym. Hmm. Mógłbym trafić w beczkę, ale wolałbym najpierw kwasem go potraktować, żeby dostał większe obrażenia. Hmm. W takim razie weź się. Nie musiałbym stanąć, żeby mieć sto procent szans cię upierdolić. Nie ma chyba takiej możliwości. Więc... Hmm. Cholera jasna. Dobra, to z... Trudno. Walniemy po prostu w beczkę.
Ty za to możesz skoczyć na szamana. Tak. No go dzięki temu ogłuszyć. <clears throat> Odrzucić nawet. Nieważne. Dobra. Szaman leży. Ty masz ogłuszenie I M. A całkowita odporność umiejętności mody. Przeskok na wysoką pozycję. Korozyjny strzał. Dobra, szamana. Jebnij. <clears throat> W takim razie. Nasza snajpereczka. Hmm. Zmień broń. Przeładuj w takim razie. No i trudno. Ryzykuję śmiercią, ale w imię dobrej, słusznej sprawy. Prosto w jaja.
No one gets up from that.
I'll give it to you. That was pretty sick.
Dobra, tego poszedł.
Running on fumes. Need some.
Ech.
Come on, Jade. Pull your shit.
Szamana się pozbyliśmy, to najważniejsze. Ciebie wezmę, uleczę, bo ty powinieneś mieć chyba możliwość dorzucić nawet do niej.
You okay?
Jeżeli tak się będzie trzeba.
Just in time, little brother.
<clears throat> Ale nie, dobra. Ja wezmę do niej rzucę. <clears throat>
I got you.
Ty już masz załatwioną całą tą.
Right where I need you, Elvis. Thanks.
Szósteczka. Mogę ci z bara wjebać? Rzuci go? Odrzucić, dobra. <clears throat> Będzie nieprzytomny. Dwie tury. <clears throat> Chowaj się tu. I strzel.
Got you!
Dobra. Chwycił mnie, trudno.
Bleeding.
A, przeżyłem, ale już nie, niedługo.
Somebody help.
No właśnie.
Cholerne gnoje.
You look like shit, but hey, you're alive.
Thank you.
Dwa, trzy.
Don't push me! I take it you're not getting back up.
Ty musisz podbiec. Tak. To jest cholera jasna. Zdechnie znowu. Trudno. Niech się na nim skupią, jeżeli chodzi o strzelanie. Zostało mi tylko super... O fuck. To mamy przejebane.
To the rescue.
Hey, I owe you one.
Ewidentnie mam przejebane w takim razie. A, schowaj się.
Okay, sunshine, I'm right here. Do your worst.
Strzel w niego. Belice będą no właśnie strzelać.
Mm, ah, level's low.
Mm.
Not feeling too good.
Fuck this shit. Przejebane.
My system's shutting down.
Przejebana. Ta walka. Ale ten się chyba schował w dobrym miejscu, mam nadzieję. Tak. To nic nie da. Dobra. Mm. Ale po prostu.
Show you boys how it's done!
Nie oberwał? Gdzieś się muszę schować. Tu się schowaj. Bam, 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 bam. Podejdź tu, schowaj się. Za pełną zasłoną. Dobra. Czarny korozyjny strzał. Ale tak padł mi. Ech. Będzie chyba gorszy niż myślałem. Hmm. Zobaczmy drużynę. Nic nie masz, tobie mogę coś wydać, tylko w co?
To chciałem. Masz trzy punkty. Zwiększa premię do szansy na trafienie krytyczne do dwudziestu procent przy strzałach z zasadzki. Zasięg ruchu to nie. Bliżej członków ekipy daje im czterdzieści punktów wściekłości, jeśli znajdują się w zasięgu pięciu kafelków. To byłoby niezłe. Ale chyba zdalne działko wezmę. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Dobra. To idziemy tam, gdzie byliśmy wcześniej. Najchętniej to bym się tych pieprzonych sadzonek najpierw pozbył. Cholernej butelki nie mam. Bardzo by mi się butelka przydała. Hmm. Plastik. W dupę se pan wsadź ten plastik. Panie. Cholerne sadzonki, no. Najbardziej wnerwiający są ci cholerni mistrze spluw. Pasowych zwłaszcza. Nie było? Miałem wrażenie, że tutaj wszystko wyczyściłem. W miarę dokładnie. Lecz jednak jeszcze coś tu zostało. Hmm. Ej. To dobrze zrobić. W ogóle dam radę wejść? Dam radę. Spróbujemy z góry ich załatwić. <clears throat> No i zobaczymy, czy damy radę załatwić może te sadzonki. Ukryj się. Się. Ukryj się. Zrobię zapis na tym miejscu. Nikt go nie widzi. Sadzonki, dobra, no to strzel. Dobra. To już jest jeden plus. Nie ten ty. Wykończyłem. Dobra. No już nieco mam mniej. Góry właśnie. Dzięki temu. Hmm. Najgorsi są ci cholerni mistrzowie spluw.
Follow my lead.
Nasz mistrz. Ech. Nie da się tego chyba łatwo załatwić. To mi się nie podoba właśnie. Nie mam nawet jak pozbyć się tutaj tej trójki, żeby... Ech. Ale będę musiał skoczyć po butelki znowu. <laughs> Jakkolwiek to śmiesznie brzmi. Pójdę po butelki. Bam, bam, baram, bam. Podróżuj. Dawaj mi zapas butelek.
Słyszysz mnie, kobieto? Dawaj mnie butelki. Tonę butelek. Jak będę chodził, to będę dzwonił butelkami. Będzie mnie słychać na milion kilometrów. Ale co z tego, nikt mnie nie będzie widział.
You got the plastic? I got the goods. What you need?
Tego.
Cool. It's yours. What else? All yours. Deal. What else you need? Bang, bang. It's yours.
Mam jakiś granat kwasowy? Mam. Dobra. Granat odłamkowy nie. To sobie dokupię już resztę.
I don't do receipts, so...
Za resztę.
That's a nice one. Fresh off the wagon. Enjoy.
Dobra. Teraz sprzedaj yy, mody do broni jakieś. Te pięć punktów wściekłości za każdy otrzymany strzał. Lunety. dziesięć procent do szansy na trafienie krytyczne przy strzelaniu z wysokiej pozycji. Potrzebuję kurwa jakiejś cichej spluwy. Masz coś cichego?
You want charity? Go see the mayor.
Ech. To jest, daje dziesięć szans na trafienie krytyczne podczas flankowania przeciwko wyziewowi. Chuj, sprzedaj.
You won't get a better price.
Otrzymany strzał.
I don't care where it comes from.
Sprzedaj.
Just hand it over. Keep the change.
Sprzedaj. Jedynka w czasie ruchu, dwa w czasie sprintu. Poziomu strzelba. To mogłoby być ciekawe. Nasz przyjaciel chyba ze snajperek nie korzysta. Ale może zacznie.
Keep your eyes on out.
Masz dla dziesięć procent do szansy na trafienie krytyczne podczas flankowania. dwadzieścia procent do szansy trafienia krytycznego w starciu z robotami. Mi się teraz nie przyda. To w takim razie. Aplikacja nie będzie tutaj. pięć punktów strzelania za każdym ostrzałem. pięć punktów na strzał. Będzie wściekłość. Dobrze. Bam, bam, bam. Mamy tysiąc. Wejdziemy jeszcze raz do sklepu.
Well, look who decides to grace us with their presence. Cool. It's yours. What else? All yours. Bang, bang. It's yours. I don't do receipts, so that's a nice one. Fresh off the wagon.
Minimum dwadzieścia będzie nam potrzebne. Najlepiej to by było, gdybyśmy mieli te mega granaty. A, i kupmy jeszcze jedną butelkę.
Cool. It's yours. What else?
Dobra, i tyle.
Keep safe out there.
Dzięki. O, zobaczmy, czy nam pójdzie teraz. Mam nadzieję. Uff, nie? To będzie trzeba coś innego wymyślić. Albo wrócić później. <clears throat> Bo dosyć ciężka ta sprawa jest do rozwiązania. Najchętniej ja bym po prostu wziął ten to cholerstwo i poszedł w diabły sobie. Mm, ukryj się. Weź, ukryj się tu. Ty za to ukryj się T, D, T, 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 tu. I zróbmy kolejny zapis. Tak. Zasadzka. Kureczka, buteleczka. Właśnie. Dobrze, że słyszałeś.